Hej, hej, witajcie z centrum Warszawy. Właśnie spotkałem, słuchajcie, Kasię, bardzo sympatyczna dziewczyna i niesamowicie zareagowała. Powiedzia- powiedziałem jej wprost, co czuję jako mężczyzna. Powiedziałem jej o moim dialogu wewnętrznym, jaki mi się pojawił, kiedy ją zobaczyłem. I powiedziałem takie rzeczy, na które normalnie e, no, można byłoby różnie zareagować. Tymczasem Kasia, e, jak zareagowałaś przez to?
Śmiałam się.
Śmiałaś się. A jak, pozyty- jak energetycznie to wyglądało, emocjonalnie?
Poczułam się trochę szczęśliwsza.
Szczęśliwsza.
Tak. Akurat stresowałam się przed spotkaniem z kolegą i zapomniałam zupełnie o tym wszystkim.
A myśl... Aha. Aha. Fajnie, po prostu to było takie coś, co cię rozluźniło. No bo tak jest, słuchajcie, ja akurat w przypadku Kasi powiedziałem coś, e, po prostu e, to, co mi przyszło na myśl, kiedy ją zobaczyłem, a potem to, co było głębiej, na poziomie, można powiedzieć, australopitka. I to zacząłem opisywać. W sumie pierwszy raz to zrobiłem, teraz spontanicznie, tak, pod wpływem impulsu. No i reakcja niesamowita. Tak, Kasia stała dalej. Potem podzieliłem się tą informacją z pewnym Włochem, tak, i rozmawialiśmy na ten temat. I też się sympatycznie rozmawiało. Jak widzicie, człowiek, kiedy potrafi, kiedy się niczego nie wstydzi, kiedy w zasadzie akceptuje siebie na wszystkich poziomach, tych najbardziej prymitywnych też, a, a przez to pozwala zaakceptować się na tych poziomach bardziej zaawansowanych, czyli bardziej złożonych, to ma, to następuje niezwykła e, taka swoboda e, wyrażania siebie. Czujesz to?
Czuję to.
Tak, i widzisz, dziewczyny to czują, chłopaki, które się rozwijają, też to czują, bo co to znaczy rozwój u facetów? Rozwój u facetów polega na tym, że facet się uwrażliwia, odkrywa w sobie swoją kobiecość, prawda, męski. Czujesz, że jestem męski?
Bardzo.
Kasia, słyszeliście, powiedziała jak? Głośniej? Jak jestem? Czy jestem męski?
Jesteś bardzo męski.
O tak, widzicie, a jednocześnie jestem bardzo wrażliwy. I, i, i to jest, myślę, taka e, mieszanka wybuchowa, która naprawdę dobrze działa. I widzicie, e, można, można. Zaraz zrobimy jakąś kolejną akcję. Tyle tutaj osób się kręci. Zobaczcie, biegną na spotkanie z przeznaczeniem. E, więc zaraz kogoś tutaj wyczarujemy. Cześć, koleżanko. Koleżanka nie chce. Tamta jest zajęta. No to wszystko widać na twarzach generalnie. E, więc w tym wideo chciałem jeszcze wam powiedzieć pewne rzeczy na temat energetyki wśród ludzi. Ludzie mają e, jakby energię sami w sobie. Na przykład sympatyczny gościu przeszedł.
Koleżanka, jak ją zaczepię, to się zatrzyma, chociaż mnie nie widziała, więc poszła dalej. Nie widziała mojej energii. E, więc możemy jeszcze przejść. Tutaj jakaś koleżanka stoi. No widzicie, jest sporo różnych e, fajnych e, możliwości się okazuje, e, pojawia. I ta umiejętność poznawania, że każdy z nas w swoim życiu spokojnie powinien mieć e, przynajmniej takich, nie wiem, ze sto różnych podejść e, poznania innych osób, których zupełnie nie zna. Prawda?
Dokładnie.
Tak oto, żeby się po prostu poczuć swobodniej, że jeżeli na przykład potrzebuje jakiejś pomocy, czy coś się takiego stanie, czy po prostu chciałby z kimś pogadać, to w ten sposób czuje się swobodnie i może zagadać do jakiejś osoby. Na przykład tutaj. Cześć koleżanko.
E, Cześć, cześć.
Chciałem z Tobą zagadać, ponieważ robimy taki mały filmik związany właśnie z poznawaniem ludzi. Uważasz, że to jest przydatna umiejętność?
E, Poznawanie ludzi, czy...
Tak. Ludzi, których nie znasz, a których chciałbyś, których chciałabyś poznać, bo na przykład potrzebujesz tego z różnych stron. Na przykład, nie wiem, zabrakło ci na przykład złotówki do biletu i potrzebujesz na gwałt.
Mhm. Okej.
Masz złotówkę?
E, Mam złotówkę, potrzebujesz?
O. No akurat, akurat dzisiaj nie, ale dzięki, że się zaoferowałaś.
<laughs>
Bardzo fajnie. Jak masz na imię?
Okej, myślę, że przyda... Klaudia, miło mi.
Klaudia. No i fajnie. I co, jak się poczułaś w tym momencie, jak coś takiego się dzieje?
E, dziwnie.
Dziwnie, ale to bardziej jest szok.
<laughs> Myślę, że tak, szok.
Szok, bo to jest, wiesz, szłaś ze swoją chmurą pełną różnych marzeń, myśli, a tu nagle takie coś. Ale, ale zaczynasz się odnajdywać, e, mówisz, że bardzo miło, świetnie.
Bardzo miło.
I, i super. Wiesz co, mam ochotę się do ciebie przytulić.
O, wiesz co, może nie aż tak. <laughs>
Aż nie, nie aż tak? A zobacz, jakbyśmy to zrobili. Małe przytulenie. Zobacz, co się stanie?
W formie happeningu czy czego?
Tak, w formie free hug, taka akcja. Nie wiem, czy słyszałeś o takich akcjach.
Nie.
Free hugs. Akcje to jest darmowe przytulanie.
Teraz będziemy na YouTubie, tak?
No nie, no, no, no wiesz, no prawdopodobnie tak, no dlaczego by nie?
O nie, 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 proszę.
E, aha, bo rozumiem, że masz chłopaka i, i obawiasz się, nie masz.
Nie.
No to super. Słuchaj, bardzo dobrze wychodzisz, zobacz, jesteś fotogeniczna e, i myślę, że po prostu, że możemy się przytulić.
Dobrze. Dobrze. O, wami się.
O, tak. Super.
Dobra, na razie, pa.
Miłego wieczorku, hej. No więc widzicie, tak jest, że w każdej możliwości, w każdej chwili jest możliwość, jest okazja, którą można wykorzystać i zmienić swoje przeznaczenie. Zobaczcie, przecież jakbym teraz zaczął rozmawiać dłużej z Kasią, to może by to wpłynęło wspólnie na nasze, na nasze drogi życiowe. A zobaczcie, ile Kaś tutaj właśnie przechodzi i nie tylko. I, e, i ta świadomość daje ci takie właśnie wyjście poza te różne ograniczenia, takie uzależnienie i tak dalej. O, teraz kolega Kasi przyszedł. E, no, pozdrawiam. Hej, hej. <laughs> No i proszę, wszystko ładnie się kończy. Pozdrawiam z Warszawy. Jasne.